Dzień dobry, witam serdecznie na moim kanale. Moi kochani, dzisiaj będzie czytanie z kart Tarota energii dnia, ale dzisiaj wyjątkowo będzie czytanie na dwa dni, na sobotę i niedzielę. Zapraszam serdecznie. Zaczynamy od Strzelców. Drogie Strzelce, sobota. Kochani, macie rycerza buław, moi drodzy. Jest to taka płomienna energia. Tutaj możecie jutro poczuć, czyli w sobotę, tak? Kochani, taką chęć do działania, tak? Do zabawy, do wszelkiego rodzaju spraw, które wymagają takiej energii pozytywnej. Ale moi drodzy, chciałabym zwrócić uwagę, że jeżeli jest wśród Was, obok Was osoba, która ma właśnie taki charakter, zabawić się i nie tylko, powiedzmy, szybko też wszystko działać, działanie, działanie. Moi drodzy, zwróćcie uwagę, że bardzo często, weźcie to pod uwagę, bardzo często ta osoba jest dość egoistyczna. Więc nie zadba o wasze interesy, sami musicie o nie zadbać. Ale na przykład jeszcze jedna kwestia, no szczególnie na to bym uczuliła. Jeżeli ktoś z was pozna osobę o takim charakterze, energiczną taką, no to szczególnie zwrócić uwagę, że owszem, zabawić się jak najbardziej, ale nie można do końca ufać, tak? Liczyć po prostu na siebie. Niedziela, drogie Strzelce. Niedziela. No też buławy. No to akurat pasuje do Strzelców. Drogie Strzelce, macie asa buław. Doskonała energia. Asy to w ogóle jest początek, tak? A buławy, moi drodzy, to jest działanie. Tutaj może to być tego typu sytuacja, że właśnie tą sobotą tacy yy, pobudzeni do działania obudzi się w was taki ogień wewnętrzny do życia, do chęci zrobienia czegoś, co powiedzmy w ostatnim czasie na przykład wygasło u was. Moi drodzy, to może być na różnym polu. To może chodzić o miłość, kochani, taki ogień miłosny. To może chodzić w ogóle o sprawy zawodowe, o stosunki międzyludzkie. Tak obudzi się w was taki ogień, jak wcześniej powiedziałam. Jeszcze raz to powtórzę, bo to jest takie bardzo ważne i poczujecie się tak w takim, że wszystko tak naprawdę jest dla was możliwe, drogie Strzelce.
Bardzo pozytywna energia, ruch, działanie. Dużo będzie się działo. Lwy, sobota. Drogie lwy, wy macie kartę dziewięć mieczy. Kochani, jest to karta mówiąca o negatywnych myślach. Wręcz powiedziałabym o takim tworzeniu czarnowictwa, na martwieniu się na zapas. I tarot mówi w ten sposób: nie martw się na zapas, prześpij noc, bo wielokrotnie jest tak, że nawet jak człowiek myśli, że coś tam się stanie w przyszłości złego, napędza te swoje myśli negatywne, a wcale nie musi być tak, że dana sytuacja nieprzyjemna, jakaś negatywna nastąpi, tak? I tutaj tarot zaleca, żeby pozbyć się właśnie takiego myślenia negatywnego i swoje myśli skierować w pozytywny kierunek. Takie myśli, że pozytywnie myśleć, nie martwić się po prostu na zapas. Sobota. Teraz niedziela, moi drodzy. No, niedziela to jest karta kochanków, tak? Kochani, być może ktoś z Was ma jakiś problem w małżeństwie, bo tutaj jest ten anioł, to on przedstawia tak jakby trzecią osobę. To może być przyjaciółka w Waszym związku czy małżeństwie, która zbyt blisko jest Was, tak? I tutaj musielibyście podjąć decyzję, ponieważ to jest karta nie tylko mówiąca o miłości, ale również o podejmowaniu decyzji. Podjąć decyzję, że jeżeli cokol-, ktokolwiek w waszym związku wam przeszkadza, kochani, to odsunąć. Obojętnie, czy to jest przyjaciółka, czy to jest matka, czy teściowa, czy ktokolwiek. Po prostu odsunąć, bo to bardzo dobrze wam zrobi i będzie korzystne dla waszego związku, moi drodzy. Także zwrócić należy na to uwagę, bo to jest karta o miłości mówiąca, a jednocześnie o wyborach. I to od was zależy, jakiego dokonacie wyboru, w jakim kierunku będziecie szli, moi drodzy, z tą swoją miłością, ze swoim związkiem. Osoby spod znaku barana. Sobota. Moi drodzy, wy macie siedem mieczy. Kochani, to jest tak zwana karta złodzieja. Moi kochani, tu nie, nie musi chodzić tylko o jakieś sprawy, rzeczy materialne, ale na to też należałoby zwrócić uwagę. Na swój dobytek, na dom, jeżeli gdzieś wyjeżdżacie na przykład. Nie wpuszczać byle kogo do swojego domu, kochani. Zwrócić szczególną uwagę, ale też jest druga taka kwestia, a mianowicie, moi drodzy, tu może być sytuacja, że wy możecie się czuć, że jesteście tak jakby okradani z emocji, z uczuć, bo być może gdzieś komuś, kochani, yy, dajecie zbyt duże zainteresowanie, a ten ktoś nie odpłaca się, czyli czujecie się tacy no po prostu okradzeni z, z tych emocji i uczuć. I na to trzeba by troszeczkę sprytu okazać, kochani, yy, przyjrzeć się danej sytuacji, yy, w zależności co kogo dotyczy, tak? I przyjrzeć się i po prostu nie pozwolić sobie na to, żeby ktoś was czegokolwiek, yy, po, czegokolwiek pozbawiał. Moi drodzy, jeszcze jedna kwestia. Jeżeli macie jakieś plany, jeżeli macie jakieś zamierzenia, chcecie po prostu coś zrobić w życiu, to musicie zwrócić uwagę, żeby nie yy, zwierzać się wszystkim dookoła, bo może się okazać, że nie wszyscy są wam przychylni. Tu o tym właśnie mówi ta siódemka mieczy. To była sobota. Niedziela, moi drodzy. No niedziela całkiem sympatyczna już, kochani. Tak jak tutaj w sobotę troszeczkę nerwowo, troszeczkę trzeba i być podejrzliwym i okazać spryt w tej siódemce mieczy. Tak niedziela, moi drodzy, gwiazda. Spokój, błogość, przekonanie, że właściwą drogą idziecie, moi drodzy. Poczucie takiego, że poczujecie, że ktoś nad wami czuwa, poczujecie taką dobrą energię, nie tylko ze wszechświata, ale również ze swojego otoczenia, tak? Bardzo przyjemny dzień, bardzo przyjemna energia. I tutaj też to jest karta również y, osób, które są uzdolnione. Ona symbolizuje osoby uzdolnione w jakimkolwiek kierunku. I tarot sugeruje, że niedziela byłaby dobrym dniem, należałoby z tego skorzystać, że jeżeli macie jakieś zdolności, kochani, czy to manualne, czy to mówcze, czy jakiekolwiek, moi drodzy, to należałoby wykorzystać w swoim życiu na swoją korzyść. Być może zacząć myśleć, planować, w jaki sposób te swoje zdolności przedstawić większemu gronu. Kochani, teraz jest bardzo dużo możliwości, choćby taki YouTube, tak? I to może Wam sprawić dużą satysfakcję, czego serdecznie Wam życzę. Moi drodzy, dziękuję za wysłuchanie i zapraszam na następne czytania. Do widzenia.